W tym filmie zobaczycie moje łatwe kile. Ja nie przedłużam i lecimy do odcinka. Nigdzie! O, widzę.
Teraz, teraz! Ramówkę, ramówkę zabij.
Tańczy. O, witam koledzy. Co tam koledzy?
Siema, siema.
Co? Coś tam, co tam mówisz? O, krystale, wow, krystale, mam blasty, co nic, to nic nie robi, nie?
Ramówkę bij, albo uważaj, bo on jest ten mocny.
No i dedasz.
On ma cheaty jakby. Ej, ramówka, chcesz krystale?
To jest wylew. Dawajcie.
No nie.
Wodę tam muruję.
Ilu ich jest?
Ja jestem z Peterkiem i z Klankiem, a inni to nie wiem.
Ale
A to nie wiem, to jakieś eneny.
Tamtych enenów ile jest?
Ramówkę wszyscy, ramówkę. Ramówkę.
Dobra, też pójdę, bo nie mam co robić.
Gracz szoku, bo dalej żyje, what?
Ta w szoku.
Bartek, co ty mnie wpakowałeś?
Chodź, chodź, dam ci krystale.
Gdzie?
Astrea deda.
Tu jestem, dawaj.
Gdzie? Muszę
Co się dzieje?
Daj.
Ej, a ja...
Kupić.
Ej, gdzie wy się
Ramówka 10 serc, ramówka 10 serc.
Gdzie wy się
Nie mam, bo ty do mnie
Na melogierce.
To ja
Zaraz tam wbiję.
Co się dzieje?
Bartek, jak tu zdechłeś?
Kto mnie bije?
Astrea deda!
Co się dzieje, panowie?
Pomocy.
Bartek, jak tu zdechłeś?
No daj.
To jest tam, typie pod nim na
Dawaj.
Łukasz, dodaj.
Szybko.
A tam dedam.
To Mariana bił.
Zabiję, zabiję jednego.
Nice. Ja go ubiłem, dobrze. Brawo.
Dawajcie.
Nie wiem, jak już wam pomóc, pomóż sobie krystale i te.
Laga Laga mam, laga mam, laga.
Ten co gapa mi wyrzucił.
To nie znasz.
Uważaj, bo może krystale.
Dawaj,
Jej, ten Nexo Zabiłem. Kolejne polizał.
Tak kopał gównianie.
A jak to nie drajć, jak stanął netherite'em?
Ramówkę bij.
Dawaj.
Ej, zabuduj ich, ja w selekty ty będę rzucał.
No nie!
Nie, nie.
Krystali nie mam prawie.
Nie, odpuść mnie, odpuść mnie.
Otwórz.
Czekaj za nim paru.
Dobra, już.
Czekaj, ja będę ja mogę
No i co, jak zawsze? Jak zawsze?
Kolejne liznął.
Dawaj.
Nas jest trzech.
Nas jest mniej, chłopie.
Zara naprawdę.
No dawaj, no.
Nas jest tu trzech.
Wy macie
No
O Boże, ile on ma, jak on ma mało serc. Przecież to jest free kill. O siema.
Oj.
<laughs> O Boże. Patrz, patrz, patrz. <laughs> Dziesiątki? A nie, to zwykłe kilofy kamienne. Jezu, jakie on ma lagi, czekaj.
Brawo.
Kogo?
Ja go specjalnie nie biję z kryształku, na dole tutaj mam.
O, dobra, już idę.
Zabij se go. Masz go w kratę, nie. Patrz. Zadaj klatę go. No wysadzaj, wysadzaj. Nice.
O, zdedał już.
No to.
Trident miał, nie? Znaczy nie, totem.
Ej, miał totem.
Totem.
Chcesz totemik?
Kubolek.
Ej, Santiago jest na strefie kryształowej, a M.
No wiem, my też jest, my tam jesteśmy, no.
No to tam.
<laughs> Ale szybko. Nie zdążyłem przyjść.
Okej.
Będziesz mieszkał pod grzywą, bo tak chyba w Smurfach było.
No, ale ja
Ej, ty jesteś Smurfem. Ej, ty jesteś Smurfem, a ja jestem Gargamelem.
<laughs> Szybkie paluszki.
Ukradłem ci Bugatti. Ej, musimy go uratować. Ej, uratujemy cię, uratujemy cię, logaj, logaj, logaj.
Szybko, szybko, szybko.
No, zróbmy tak.
Dobra. Ej, nie mam pustych wiaderek.
No to usłyszaj to.
Logaj! Powiem, kiedy się loguj.
Logaj, logaj, logaj. Powiemy, kiedy się loguj, ciekawe gdzie.
Ja wiem gdzie. Zobaczysz. Gdzie on lognął dokładnie?
Nie, Kubolek, nie idę z tobą bedów.
To tutaj lognął? Logaj. Dobra. I tutaj. No szybko, odsuń się. Misja ratownicza. Przeżyj.
Siema, siema. Masz zmienić na te fajne w białej
Totem!
Jupi.
bluzie.
Totem! Totem!
Jupi, jupi, dupi, supi, hupi, ninja.
Wycykuję. Patrz, cykam za nim perełkę.
Gram.
Pff, ale go zabiłem.
Ej, Jupi.
Zamknij mordę, Casti.
Dobra, przepraszam.
Nie.
Nagrywam już, włączam nagrywanie, bo to jest piękne.
Nerwik na wrzątek.
Gargamel. Gargamel. Pali Smurfa.
Zgadzam się.
AM.
Ej, jak wygląda dziwnie twój awatar na voice'ie, Maciej?
Nie.
Pal się Gargamel.
Masz go?
Mam.
A wy jesteście pod ziemią?
Zabijam.
Nice.
Dobra, nie.
Nice, eleczka.
<laughs> Nice, leczka.
Ej, Maciej, dajesz go tam?
Zabudowałem.
Nie, ja go nie kopa na LT, on musi
Napierdalaj mi
Trapa, do trapa. To był trap, on chciał mnie wknokać do trapa, śmieć. Nie, nie możesz.
Już tam jestem.
Możesz do mnie.
Tylko ja tam schodzę, tak żeby mi...
Ja go hitnąłem. Ma kobłęba na łbie. Ma kobłęba na łbie.
Ej, mi się wydaje, że on ma kratę. A nie, nie ma kratę.
Ej, no. Czemu to jest tyle wody?
Czy nie wiem.
Ja tu nie mogę zejść.
Nie dostał.
Ej, dawajcie, on ma
Jezu, ja mam lagi przez tą wodę.
Gdzie on jest?
Tam. Jeszcze niżej.
<laughs> Lagi przez wodę.
No.
Too many entities, by the way. Wchodzę z nim w kratkę, stary.
Dobra, masz zamurowane.
Trident free. Tridencik. Tridencik za friko. O, zabiłeś Sebę, nice.
On robi.
Ej, a wy jesteście koło spawna?
Kemantura zaraz się tu wbije. Ta, Kemantura się zaraz wbije, ale Kemanturę nam nic z gówno zrobię, tak szczerze.
No ja ich klepię 4v1, stary, oni nie wyrabiają.
Ej, dobra. Jest kemantura, ej.
Jest?
Czekaj, jest na górze, nad nami. Ej, wkopuje się kemantura!
No nice, fielka i trident.
Ale on jest na odpale.
No musi mieć na niego instant damage.
No nie mam, chcesz tepnąć Maciuś z instant damage'ami?
Mogę, mogę.
Maciej, możesz do mnie.
16 sekund czekaj.
Kości dada. Kości 5 serc.
A ja mogę do kogoś tepnąć?
No, tepam Peterku.
Nie, stary, nie możesz.
Dobra, dawaj, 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 szybko. Dobra, zaakceptowałem i idź od razu na dół.
Dobra, Kemantura jest, fielka.
Kości dead, są itemy. Zabiłem, totem, trident mam.
Lecę.
Kemantura?
Kemantura się wbił. Knokam go! Zbierajcie, zbierajcie, zbierajcie. A blastów!
Mam legendarny fragment.
Blastów nie mam, blastów nie mam założonych, mam, już.
Fragment mam.
Trident gdzieś tu powinien leżeć.
Kemanturę w kratkę bierzcie. Ora, w kratkę go bierz.
Trident mam, mam trident.
Kobłęby.
Fajerwerki, ej!
On ma legendarny.
Shulker,
Kratka?
Shulker.
Kurde, zamurujcie tą wodę.
Sam się wysadziłem, ale jego też. Brat polizał.
Spróbuję to zamurować.
Brat pokornie polizał.
Nie, nie wierzę.